Znajdujemy się teraz w przestrzeni mieszkalnej. Na początek omówimy łóżko w alkowie nad szoferką. Mamy tutaj drabinkę, po której wychodzimy na łóżko. Nad łóżkiem mamy okno dachowe z moskitierą, z roletką i tak samo łóż, okno boczne nad łóżkiem. Same łóżko można zabezpieczyć w przypadku jakby na przykład spały tutaj dzieciaki, czyli mamy taką boczną burtę, aby w nocy nikt nam nie spadł. Drabinkę oczywiście na czas jazdy demontujemy bardzo łatwo, chowamy albo sobie na łóżko, albo do luku bagażowego. Przejdźmy teraz do tematu tworzenia salonki, czyli zmiany położenia fotelów na czas biwakowania bądź na czas jazdy.